Kilka dni temu pożegnaliśmy zimę. Słońce za oknami oraz wyższe temperatury sprzyjają spędzaniu czasu na łonie natury. Zanim jednak udacie się na wiosenne spacery, sprawdźcie, co przygotowali dziennikarze Flesza, w którego 226 odcinku wita Was Hanna Ptasik. Sprawdźmy, co czeka nas w tym wydaniu. Dni turystyki.
To nie jest tylko fajne studia, że coś się pouczymy.
Amp Futbol.
Te cenne 3 punkty udało się zabrać Legii.
Tattoo Konwent.
Żeby być pięknym, trzeba cierpieć, bez bólu nie ma efektu.
Społeczność akademicka zawsze ma niesamowite pomysły na nowe projekty. Jednak gdzie szukać wsparcia merytorycznego i materialnego? O szansie, jaką daje konkurs Kowadło 2.0, opowie Polina Poczobut.
Kowadło to uniwersytecki konkurs, który skupia się na dofinansowaniu projektów w środowisku akademickim.
To jest przede wszystkim inicjatywa, która wychodzi od studentów i jest adresowana do studentów.
Jest to dobra inicjatywa i myślę, że dalej będzie rozwijana, bo łączy naukę, dydaktykę i integracja, to chyba najważniejsze.
Bo widać w tym pasję i to jest w tym kowadle najpiękniejsze, że trochę to nasze kowadło spaja ludzi.
22 marca odbyła się gala wręczenia nagród w konkursie Kowadło 2.0.
Właśnie zakończyliśmy realizację 9. edycji jesiennej. Już za chwilę rozpocznie się nabór do kolejnej jubileuszowej 10. edycji.
Celem powstania konkursu było wsparcie projektów akademickich, które rozwijają uczestników na wielu płaszczyznach.
Ludzie, którzy są laureatami, są z różnych wydziałów, z różnych jednostek. Na co dzień zajmują się różnymi aspektami, czy to w nauce, czy to w swojej pracy. Dlatego tym bardziej ciekawie widzieć je było na papierze, a jeszcze ciekawie jest je widzieć, jak już są zrealizowane.
To, co jest atutem tego konkursu, to jest jego ogromna różnorodność. Także mieliśmy i takie bardziej popularyzatorskie, naukowe projekty, ale i takie bardziej prozdrowotne, ekologiczne czy relaksujące.
O projektowych dokonaniach opowiedział nam jeden z laureatów konkursu.
Przygotowaliśmy kowadło, czyli wstawianie pierwszych kroków w laboratorium chemicznym. Bardzo miło nam było słyszeć pochlebne opinie, że w końcu zrozumieli tą chemię.
Emocji nie zabrakło również w przerwach, dzięki zorganizowanym występom artystycznym. Z czego zostanie zapamiętana 9. edycja Kowadła?
Stworzyliśmy dodatkowy konkurs w konkursie tak naprawdę, dzieło Kowadło 2.0, w którym nasi uczestnicy, czy tak naprawdę studenci z całej uczelni mogli pokazać swoją interpretację Kowadła 2.0. Co oni uważają, czym jest kowadło?
Być może w edycji wiosennej Kowadło czeka właśnie na Ciebie i Twój projekt. Czas spędzony na studiach jest najlepszą porą na odkrycie i rozwój swoich talentów. W konkursie Kowadło 2.0 społeczność akademicka ma szansę na odzyskanie dofinansowania i wsparcia swoich działań. Dla Flesza Polina Poczobut.
Na Wydziale Nauk Geograficznych i Geologicznych odbyły się Dni Turystyki. Uczestnicy mieli okazję wybrać się z prelegentami w najróżniejsze zakątki świata. Więcej w materiale Julii Marszał.
Tegoroczna 20. edycja Dni Turystyki zgromadziła tłumy fanów podróży, oferując warsztaty, spotkania i konkursy.
Miało to na celu po prostu stworzenie tej imprezy dla studentów, którzy by mogli poznać, że turystyka i rekreacja to nie jest tylko fajne studia, że coś się pouczymy, ale że to też jest związane z naszą przyszłością.
Wydarzenie miało typowo studencki charakter. Na aulę, oprócz doświadczonych podróżników, zawitali również absolwenci kierunku turystyka, aby opowiedzieć, jak potoczyły się ich losy po studiach.
Stwierdziliśmy, że chcemy pojeździć troszkę po festiwalach podróżniczych i poopowiadać o tym. No i któregoś dnia wróciliśmy z jednego z takich festiwali i pomyślałem, a fajnie by było zrobić festiwal podróżniczy w Poznaniu.
Przede wszystkim jest to właśnie poznawanie nowych ludzi, nowych kultur, jest to rozwój, nauka, możemy uczyć się mamy pełno możliwości rozwoju podróżując.
Naprawdę to, że zaczęliśmy podróżować, no to dzięki ludziom i tej atmosferze, która była tutaj na wydziale. Dużo jeździliśmy, poznawaliśmy świata, no i jak już się raz zacznie podróżować, to jest ciężko skończyć.
Turystyka teraz po części jest już takim trochę, no, oprócz mojej pasji i zainteresowania, to jest takim sensem życia. No, sama podróżuję, gdzieś tam moim marzeniem jest Ameryka Południowa, no ale oprócz tego po prostu zakochana jestem w Grecji, w greckiej kulturze <laughs> i to jest chyba takie moje miejsce na ziemi.
Niektórzy z absolwentów zakładają własne firmy i działają w branży turystycznej od wielu lat. Pan Tomasz Labus organizuje co roku jeden z największych festiwali podróżniczych w Polsce – Śladami Marzeń.
Przede wszystkim ludzie pokochali w niej atmosferę. Kto na nią raz przychodził, to wiedział, że za rok też chce przyjść na kolejną edycję. No i tak efektem kuli śnieżnej z roku na rok tych ludzi było coraz więcej.
Festiwal na WNGIG od lat zapala w studentach chęć rozwoju i pracy w branży. Czy ty też pragniesz obudzić w sobie duszę podróżnika? Dni Turystyki to wydarzenie, na którym zbierają się amatorzy podróżowania, by podzielić się swoimi doświadczeniami. Festiwal zachęca do spakowania plecaka i ruszenia w świat. Dla Flesza Julia Marszał.
Poznańscy studenci powitali wiosnę w nietypowy sposób. Tradycyjne topienie marzanny zastąpił wiosenny teleturniej, który odbył się na Wydziale Nauk Politycznych i Dziennikarstwa. Więcej na ten temat w materiale Karola Nowaczyka.
Rada Samorządu Studentów WNPiD zorganizowała huczną uroczystość, której największą atrakcją była wiosenna familiada.
W każdym razie.
Do eliminacji staje 8 drużyn, bardzo fajnych drużyn. Wiem, że jedna z nich to jest właśnie Flesz, inne media studenckie, koła naukowe i jeszcze jedna bardzo specjalna drużyna.
Jest takie fajne powitanie właśnie nowej pory roku, wiosny, gdzie wszystko budzi się do życia, słońce wschodzi, ludziom chce się wychodzić z domu.
W teleturnieju wzięło udział 8 zawzięcie rywalizujących drużyn złożonych ze studentów i wykładowców WNPiD. Musieli się oni zmierzyć z nieraz zaskakującymi pytaniami.
Kura.
Nie. Pytania były głównie z życia codziennego, na przykład o jedzeniu, no bo wiemy, student zawsze głodny.
Myślę, że dobił nas ten niedźwiedź. No naszym zdaniem jednak niedźwiedź nie chodzi na dwóch nogach. Także to pytanie chyba uznaliśmy zgodnie z naszymi członkami drużyny, że to było to pytanie, które przesądziło o naszej porażce.
Po wyrównanej walce w rundzie finałowej team KNMP wygrał z Fleszem, zostając w ten sposób triumfatorem turnieju.
Po wielu trudach, niższej frekwencji niż reszta, udało nam się wygrać. Nie spodziewaliśmy się tego.
Po zakończeniu turnieju nie zabrakło tańca i śpiewu. A jak całe wydarzenie ocenili widzowie i uczestnicy?
Bardzo mi się podobało, uważam, że to świetny pomysł. Naprawdę samorząd miał genialną inicjatywę, myślę, że było naprawdę wspaniale.
Naprawdę pozytywne emocje, dużo żartów, sucharów też w większości. Szczerze uważam, że wszystko, co zrobiliśmy tam, to było czyste szczęście, ale było naprawdę pozytywnie, mi się podobało.
Tak pozytywny odbiór na pewno ucieszy organizatorów i kto wie, być może zmotywuje ich do powtórzenia imprezy za rok. Tej wiosny na WNPiD oprócz przebiśniegów i krokusów rozkwitały również młode talenty. Uczestnicy wiosennej familiady mogli sprawdzić nie tylko swoją wiedzę oraz umiejętność kreatywnego myślenia, lecz przede wszystkim świetnie się bawić i powitać wiosnę z uśmiechem na twarzy. Dla Flesza, Karol Nowaczyk.
Ampfutbolowa sekcja Warty Poznań wraca do gry. O pierwszym turnieju sezonu 2023 opowie Wam Mikołaj Schubert.
Poznański Golęcin znów zamienił się w stolicę polskiego ampfutbolu. Na inaugurację kolejnego sezonu PZU Amp Futbol Ekstraklasy drużyna Warty Poznań pokonała Legię Warszawa 1-0 po bramce Marcina Oleksego.
Może gdzieś ten mecz z Legią nie wyglądał dobrze z naszej strony, ale te cenne 3 punkty udało się zabrać Legii.
Na ten turniej plan minimum to było zwycięstwo z Legią. Udało się. Teraz robimy to, co lubimy, czyli gramy w piłkę.
Piłkarze z Poznania nie bali się wprost mówić o celach zespołu na nadchodzący sezon.
Żeby tym najlepszym stawiać bardzo trudne warunki, urwać punkty, może uda się wygrać, ale no myślimy, że top 3 w tym sezonie to jest w naszym zasięgu.
W kolejnych spotkaniach warciarze przegrali z kuloodpornymi Bielsko-Biała oraz obrońcami tytułu Wisłą Kraków. Jednak mimo tych porażek kibice na trybunach pozostali w dobrym nastroju.
Warta bardzo rodzinny klub i z tradycjami jest naprawdę fajnie.
Za to rodzina, ta ampfutbolowa, powiększyła się za sprawą dołączenia do ligi ekipy Śląska Wrocław.
Te trzy mecze to są trzy pierwsze mecze, które gramy całą drużyną. Nie udało nam się nigdy wcześniej zebrać w całym pełnym składzie, w związku z czym jest to cenna nauka dla nas. Tak naprawdę przyjechaliśmy się uczyć.
A uczyć mogą się od najlepszych, których przyszli również oglądać sami kibice.
A co cię skłoniło do przyjścia na stadion akurat dzisiaj?
Chciałem bardzo zobaczyć Marcina Oleksego, który ostatnio zdobył nagrodę Za tą piękną bramkę i chciałem pokibicować Warcie.
Drużyna Warty planuje już przygotowania do następnych spotkań.
Mamy dwa zgrupowania w Poznaniu. Myślę, że to będą owocne treningi, które przygotują nas lepiej już do turnieju w Warszawie.
Turnieju kluczowego w kontekście walki poznaniaków o czołowe miejsca w tabeli. Dobre przygotowanie będzie niezwykle istotne, aby zrealizować cel drużyny, jakim jest pierwsza trójka na koniec sezonu PZU Amp Futbol Ekstraklasy. Po trudnym turnieju w Poznaniu zawodnicy Warty udadzą się na zasłużony odpoczynek, po którym ruszają przygotowania do kwietniowego turnieju w Warszawie. Życzymy warciarzom, aby ich przyszłość malowała się w zielonych barwach. Dla Flesza Mikołaj Schubert.
Na hali Międzynarodowych Targów Poznańskich odbyła się kolejna edycja Tattoo Konwent, czyli cyklu wydarzeń o tematyce tatuażu. Więcej na temat konwentu w materiale Małgorzaty Puły.
Tatuaże z roku na rok cieszą się coraz większą popularnością. Najpiękniejsze z nich zostały zaprezentowane 11 oraz 12 marca podczas Tattoo Konwent w Poznaniu. Przed zdecydowaniem się na pierwszy tatuaż na pewno warto wiedzieć, które z miejsc na naszym ciele może być najboleśniejsze.
Moim zdaniem zgięcia, tam im bliżej zgięć, to też inna skórka, delikatniejsza, faktycznie czuć bardziej to uczucie, ten dyskomfort, ale dasz radę wszystko wytrzymać, nie? Żeby być pięknym, trzeba cierpieć.
Ból jest do zniesienia. Myślę, że im dłuższy czas, tym jest gorzej, bo jeżeli tatuaż jest krótko robiony w godzinę, to idzie to wytrzymać bez problemu.
Dla mnie ból fizyczny, może zabrzmieć to dziwnie, ale jest jak przyjemność. Kiedy tatuowałem plecy, zasnąłem i gość, który mnie tatuował, mówił do mnie w tym samym czasie, a skrobanie po moich plecach sprawiło mi komfort.
Mogliśmy ujrzeć pracę najpopularniejszych z tatuatorów. Odbywało się wiele konkursów, na przykład na mały oraz duży tatuaż. Jednak dlaczego tak naprawdę decydujemy się tatuować swoje ciało oraz co skłoniło tatuatorów do podjęcia tak interesującego zawodu?
Ja skończyłam Uniwersytet Artystyczny w Poznaniu, jestem po UAP, więc w sumie zawsze chciałam robić coś kreatywnego, coś związanego ze sztuką.
Myślę, że od początku można powiedzieć, że byłam na to skazana, bo mój styl był taki dość alternatywny.
Uczestnicy wydarzenia przez 2 dni mogli brać udział w wykładach oraz warsztatach z doświadczonymi ekspertami z branży tatuatorskiej. Rozważano również odpowiedź na pytanie dotyczące tego, czy każdy tatuaż musi mieć dla nas szczególne znaczenie.
Mają znaczenie generalnie, staram się robić dziarki, które dla mnie mają znaczenie.
Ten tatuaż jest akurat kolegi projektu, także oddałem mu, pozwoliłem mu robić pod siebie, nie? To nie jest pode mnie tatuaż, tylko pod kolegę.
Mają znaczenie? Nie, nie wszystkie mają znaczenie, niektóre mają takie luźne znaczenie albo które wymyśliłam już po fakcie. W większości robię dlatego, że są ładne i mi się podobają.
Festiwal tatuaży to wydarzenie, które przyciąga utalentowanych artystów i wyróżnia się niepowtarzalnym klimatem. Dla Flesza Małgorzata Puła.
To już wszystko w tym wydaniu. Zapraszamy do śledzenia nas na naszych social mediach. Flesz Sport, Flesz Polityka oraz Flesz Kultura. Do zobaczenia.